Dark Project znów to zrobił. Pamiętacie może KDA 87, taką biało-fioletową klawiaturę za 199 zł? Tak, był to niezły hit, ale jak wiemy, nie każdy chce sobie mieć fioletową klawiaturę na biurku. Dlatego Dark Project wydał dpo87, które recenzowałem jakiś czas temu w trzech wariantach. Tam było Fuji, Violet Horizon i jeszcze jakieś trzecie. No i teraz całkowita perełka. Dużo osób narzekało na brak hotswapa oraz braku typowo białej oraz czarnej kolorystyki. No i przychodzimy z dpo87 Hotswap, a raczej Dark Project przychodzi niż ja, a ja bardziej przychodzę Wam ją zaprezentować, bo nadal jest to świetna propozycja za 229 zł i w tym momencie moim zdaniem jest kompletnie bez konkurencji. dpo87 z dopiskiem Hotswap została wyceniona, jak wcześniej wspomniałem, na 229 zł. Jest dostępna wyłącznie w sklepie x-kom, występuje w białej oraz czarnej kolorystyce. I tutaj, co ciekawe, producent dorzuca trzy dodatkowe keycapy Escape'a, spacji oraz Entera w przeciwnym kolorze, czyli jeśli mamy białą, to te nakładki są czarne, a jeśli mamy czarną, to te nakładki są białe. Oczywiście są też te klasyczne w białej białe i czarnej czarne, a te są dodatkowo, żebyśmy sobie tak mogli urozmaicić wygląd klawiatury. Oczywiście nakładki w tej klawiaturze są wykonane z ABS-u, double shot, czyli nie ma ścierania, są bardzo przyjemne, nieźle wykonane, a pod samą chociażby spacją znalazło się dodatkowe wyciszenie, żeby ta klawiatura jeszcze lepiej brzmiała. Skoro wspomniałem o zawartości zestawu, warto też dodać, że do klawiatury dołączony jest keycap i switch puller w jednym oraz mamy cztery zapasowe switche Gems Sapphire. A skoro o switchach mowa, no to mamy tutaj wbudowane switche Gems Sapphire o żywotności 50 milionów kliknięć. Są to przełączniki w pełni liniowe, fabrycznie przesmarowane i bardzo, bardzo płynne. Nawet bym się zastanawiał, czy tego smaru jest nieco nie za dużo? No zresztą posłuchajcie sami, jak brzmią. Mówiłem, że switche są przesmarowane, ale czy mówiłem, że stabilizatory również? No i otrzymujemy pełen pakiet. Wyciszaną spację, przesmarowane switche i przesmarowane stabilizatory. I to w klawiaturze za nieco ponad 200 zł. Czy to nie brzmi świetnie? Sama konstrukcja klawiatury jest otwarta, czyli nie są switche zabudowane. Dodatkowo jest wyprofilowana, także osobiście nie czułem jakiejkolwiek potrzeby korzystania z jakiejkolwiek podpórki pod nadgarstki. Dodatkowo na spodzie umieszczono możliwość regulacji kąta pochylania, jednostopniowe, co warto zaznaczyć. Są także stopki antypoślizgowe, żeby całość stała stabilnie na biurku. Klawiaturę podłączamy do komputera 180 cm przewodem w oplocie. W przypadku białej klawiatury jest to biały, w przypadku czarnej czarny, wiadomo. Nie jest on odpinany, ale na spodzie są kanaliki do poprowadzenia tego kabla w trzy różne sposoby, w prawo, w środkiem albo w lewo. Trzyma się on całkiem nieźle.
Tylko tutaj można zastanowić się, że mógłby się pojawić jakiś odpinany przewód, ale na wzgląd, że ta klawiatura ma hotswapa 3-pinowego oraz 5-pinowego i tutaj wspiera w zasadzie wszystkie możliwe przełączniki, tak osobiście bym tą kwestię całkowicie tej klawiaturze wybaczył. Klawiatura oczywiście posiada podświetlenie RGB, no bo jakby mogło go nie być. Mamy tam sporo wbudowanych trybów, możemy je wybierać spośród samej klawiatury. Kolorów do dyspozycji mamy ponad 16 milionów i tutaj, żeby wybrać jeden z tych 16 milionów, a nie któryś z tych wbudowanych, trzeba posiłkować się samym oprogramowaniem. Oprogramowanie możemy ściągnąć ze strony producenta lub korzystać, i tutaj ciekawe rozwiązanie, którego nigdzie nie widziałem u jakiegokolwiek innego producenta po prostu, czyli możliwość korzystania z oprogramowania bez jego pobierania przez stronę internetową. Czyli wchodzimy na stronę Dark Projectu i na górze jest zakładka Software. Tam klikamy i nam ładuje się oprogramowanie przez przeglądarkę. Możemy od razu bezpośrednio wejść na software, tam chyba Dark Project EU czy coś takiego, link podam u góry. I możemy zacząć zabawę z klawiaturą. Nawet udało mi się zaktualizować firmware. W sumie bez tego nie mogłem dalej zarządzać klawiaturą. Wszystko poszło bez jakichkolwiek problemów. Mamy możliwość zarządzania podświetleniem, możemy tworzyć makra, zarządzać przyciskami i tak dalej. Sama klawiatura wydaje się być, w sumie nie wydaje się, bo jest moim zdaniem godna polecenia. Została bardzo dobrze wykonana, z niezłymi podzespołami, a także bardzo dobrze wyceniona. Ciężko jest tutaj o jakąś konkurencję, trzeba spojrzeć na propozycje wyżej wycenione, bądź patrzeć na samą tą markę, co innego oferuje. No i jest biała, czarna kolorystyka, więc to pewnie Was może również zainteresować. Te bardziej klasyczne kolory niż jakieś fioletowe i tak dalej, jeśli komuś to przeszkadzało. I dodatkowo mamy to oprogramowanie, które możemy sterować ze strony internetowej, nie trzeba bawić się w pobieranie jakichś oprogramowań. No i tutaj, jak sami możecie zauważyć, ode mnie leci pełni polecajka, bo nie mam za dużo zastrzeżeń co do tego modelu. A Wy pamiętajcie, żeby dać łapkacza w górę oraz subskrybera, bo wbijamy 1000 w tym roku.